Historia filozofii na krótko.
Piotr Abelard. Miłość, filozofia i spór o uniwersalia. Piotr Abelard, urodzony niedaleko Nantes w roku tysiąc siedemdziesiątym dziewiątym, zmarł w tysiąc sto czterdziestym drugim w opactwie świętego Marcellego nad rzeką Saoną. Był wybitny i sławny na cały ówcześnie znany europejski świat. Pozostawił po sobie nie tylko bogaty dorobek intelektualny, ale i legendarne świadectwo swego burzliwego życia, które w znacznej mierze przebiegało pod znakiem namiętnego romansu z Heloizą. Ale po kolei, zacznijmy od życiorysu Piotra Abelarda. Życiorysu niezwykłego, pełnego zwrotów akcji, chwały i upadków, wielkiej miłości i marnego jej końca, aby móc przejść wreszcie do sedna jego poglądów filozoficznych. Abelard, pochodzący z zubożałej rodziny rycerskiej w Bretanii, porzucił, jak sam pisał, miecz na rzecz oręża dialektycznej argumentacji. Szukając wiedzy i ludzi, z którymi mógłby się zmierzyć na ów umiłowany przez niego dialektyczny oręż, w wieku zaledwie szesnastu lat rozpoczął wędrówkę po kraju. Szukał miejsc, w których mógłby uczyć się i toczyć intelektualne boje w imieniu tejże dialektyki. W ten sposób dotarł do Paryża, który w tamtym czasie był już dość ludnym miastem, pełnym nowych przybyszów szukających swych życiowych szans. Abelard zapisał się do szkoły katedralnej, której przewodził słynny dialektyk Wilhelm z Chapeaux. Młodzieniec pełen pasji i intelektualnej odwagi szybko zdobył reputację znakomitego dialektyka, który raz po raz pokonywał w tej sztuce samego Wilhelma. Z drugiej strony charakter Piotr Abelard miał trudny i, jak sam go określał, pełen zarozumiałości i dumy. Na skutek zaciekłych sporów i ciągłej rywalizacji, w której Piotr Abelard niewątpliwie zwyciężał, musiał w wieku dwudziestu dwóch lat opuścić szkołę przy Notre Dame. Udał się do Melun, a następnie do Corbeil pod Paryżem, gdzie założył własną katedrę filozofii. Za nim wyruszyła grupka wyznawców, a do Corbeil ściągały tłumy słuchaczy opuszczających szkołę Wilhelma. Niedługo było mu jednak dane prowadzić ten przybytek, gdyż wkrótce zachorował i z potrzeby kuracji wyruszył w podróż do swego domu w Bretanii. W wieku dwudziestu siedmiu lat powrócił jednak do Paryża, aby pogodzić się z Wilhelmem i ponownie przystąpił do grona jego słuchaczy. Jednak niepokorna natura Piotra znów się odezwała. Nieustępliwy w sporze z realizmem Wilhelma, zbijał jego argumenty jeden po drugim, aż w końcu osiągnął zwycięstwo. Ostatecznie opuścił też jego szkołę, by ponownie utworzyć własną katedrę już poza murami Paryża na wzgórzu Świętej Genowefy. Pokonany Wilhelm całkowicie zrezygnował z nauczania, wyjechał z Paryża, by zostać biskupem w Chalons nad Marną. Tymczasem Piotr Abelard, jak piszą niektórzy, zamarzył o duchowych godnościach, które przysługiwały teologom bardziej aniżeli filozofom. Wybrał się więc w podróż do Laon, do Anselma, którego nauczycielem był dawniejszy święty Anselm z Canterbury.
Nie trwało długo, żeby Abelard nabrał pewności i biegłości w kwestiach teologicznych. O swoim nauczycielu zaś powiadał, że był to człowiek podobny do drzewa, okrytego liściem, lecz nie wydającego owocu, które zamiast ogrzewać mieszkanie, napełniało je tylko dymem. Postawiony przez swych współtowarzyszy przed trudnym zadaniem wyłożenia księgi Ezechiela, wywołał swym wykładem zdumienie i podziw. Nauczyciel Anselm zabronił mu jednak dalszych wykładów, co skłoniło Abelarda do wyjazdu z powrotem do Paryża. Tam otworzył swoją kolejną katedrę, tym razem teologii, a zyskał przy tym niebywałą sławę. Ściągali do niego młodzi, głodni wiedzy ludzie z całej Europy, między innymi późniejszy święty Jan z Salisbury. Otaczał go podziw i uwielbienie, do tego stopnia, iż władze miasta nadały mu tytuł kanonika mimo braku święceń. Pięć lat prosperował Abelard w dostojności i spokoju, aż do czasu, gdy spotkał Heloizę. Kim była owa dama? Heloiza była siostrzenicą kanonika Fulberta, a ten z kolei kolegą Piotra Abelarda. Fulbert udzielił Piotrowi gościny, inaczej mówiąc wynajął mu po prostu pokój w swoim mieszkaniu, a w zamian za to Piotr udzielać miał jej lekcji. Heloiza miała ledwie osiemnaście lat, a była już biegła w wielu naukach, znając przy tym hebrajski czy grecki. Mimo to, jak wiadomo, nie mogła poszerzać swej wiedzy w żadnej ze szkół. Dla kobiet ciekawych wiedzy w tamtych czasach pozostawało ją zgłębiać w domu lub w klasztorze. Tymczasem Piotr Abelard miał trzydzieści dziewięć lat. Był sławny i uważany za jeden z najświetniejszych umysłów swoich czasów. Fulbert tak dalece cenił i ufał Piotrowi, że nie przyszedł mu do głowy nawet cień takiej myśli, że mógłby zawiązać się między nimi romans. Pisze Abelard, oddał mi bez zastrzeżeń na wychowanie Heloizę, abym pomagał jej w nauce i poświęcał każdą chwilę wolnego czasu, tak dzień jak w nocy, kiedy wrócę ze szkoły, a nawet abym surowo ją karał, gdybym widział, że jest niedbała. Piotr przepadł z kretesem i całkiem stracił głowę dla pięknej Heloizy. Zamiast rozważań filozoficznych pisał miłosne piosenki. W końcu okazało się, że i owoc jego nauczycielskich starań ma wkrótce pojawić się na świecie. Heloiza miała zostać matką. Przyrzekłszy Fulbertowi, że ożeni się z Heloizą, miał podobno tego dokonać potajemnie, choć jego wybranka zaprzeczała publicznie temu z całą mocą. Ona nie chciała zrujnować jemu kariery. Sam Piotr pisał o tym tak. Pytała, jaki zaszczyt może przynieść jej takie małżeństwo, które pogrzebie mą sławę i w równym stopniu poniży nas oboje. Jak bardzo nie wypada, aby taki człowiek jak ja, którego natura stworzyła dla wszystkich, miał się poświęcić jednej kobiecie i wziąć na siebie poniżające jarzmo. Dalej było tylko gorzej. Heloiza urodziła syna Astrolabiusza, który niedługo potem zmarł. Abelard wywiózł Heloizę do klasztoru w Argenteuil, aby ukryć ją przed gniewem Fulberta, a ten z kolei, będąc przekonanym, że Abelard chce się jej pozbyć, wynajął zbirów, którzy napadli go i wykastrowali.
Gdy rozeszły się wieści o dokonanej zemście, opinia publiczna Paryża murem stanęła za Abelardem, potępiając kanonika, a władze pozbawiły go tej godności. Dwóch złoczyńców złapano i wyłupiono im oczy. Abelard dochodził do zdrowia. Kiedy wydobrzał, osiadł w klasztorze w Saint-Denis. Na jego prośbę również Heloiza, choć niechętnie, wstąpiła w szeregi klasztoru Argenteuil. W Saint-Denis Abelard jeszcze raz poprowadził kurs teologii, tym razem przestrzegając aż nadto reguł zakonnych, a tłumy słuchaczy gromadziły się wokół niego. Jednak jak to w życiu bywa, niektórym współbraciom nie przypadło to do gustu, nakazano mu więc przenieść się do cichej wioski pod klasztorem. Jak piszą niektórzy, była to najświetniejsza chwila w jego działalności naukowej. W gronie pilnych słuchaczy znaleźli się między innymi przyszły papież Celestyn drugi, Piotr Lombard, o którym wspominałam w poprzednim odcinku, a także dziewiętnastu kardynałów, pięćdziesięciu arcybiskupów i biskupów z Francji, Niemiec oraz Włoch. Wtedy też Abelard napisał swój wstęp do teologii, będący traktatem o Bogu, jedynym w naturze, a trojakim w osobach. Dzieło to wkrótce spotkało się ze sprzeciwem kilku profesorów, którzy doprowadzili do synodu w Soissons w tysiąc sto dwudziestym pierwszym roku, na którym potępiono traktat i nakazano spalić go publicznie. Jeszcze raz powrócił Abelard do Saint-Denis, jednak nie na długo, bowiem znów wzbudził kontrowersje swoimi poglądami. Osiadł więc w okolicach Nogent nad Sekwaną, gdzie wybudował małą kapliczkę z chrustu i gliny, nazywając ją Parakletem. I znów nadciągnęła rzesza spragnionych słuchaczy, budując małe chatki wokół niego, a on na nowo podjął się trudu wykładów. Miał tym razem poważnych przeciwników w osobie świętego Bernarda i świętego Norberta. Nie wiadomo, jakby skończył się ten epizod, gdyby nie to, że został wybrany na opata klasztoru Saint-Gilles-des-Rues. Wydawało się, że tu wreszcie znajdzie spokój i do końca swych dni będzie mógł w ciszy i skupieniu pracować. Niestety jego surowość i rygoryzm nie przydały mu zwolenników wśród braci. Rozeszła się wieść, która dotarła również do Heloizy, że zakonnicy planują go otruć, aby pozbyć się uciążliwego opata. Wówczas to, po dziesięciu latach milczenia, Heloiza napisała do Piotra list, ostrzegając go o tym fakcie. Był to początek ich korespondencji. Pisali do siebie listy pełne namiętności, rozważań filozoficznych i duchowych. Listy te ukazują złożoność ich relacji, walkę między namiętnościami a obowiązkiem, zarazem stanowią też unikatowy zapis emocjonalnej i intelektualnej sfery życia w średniowieczu. Piotr Abelard zmarł w drodze do Rzymu, zatrzymawszy się uprzednio w opactwie Cluny, gdzie przyjaźnie powitany przez tamtejszego opata chciał odpocząć i nabrać sił. Tam napisał ostatnie swe dzieło, Confessio Fidei, w którym odpowiada swoim przeciwnikom na zarzuty o herezję. Ostatecznie Piotr Abelard przeniósł się do podległemu opactwu Cluny w klasztoru świętego Marcella i tam w tysiąc sto czterdziestym drugim roku zmarł. Oto dzieje jego życia przedstawione w bardzo dużym skrócie, bowiem znalazłoby się jeszcze wiele innych wątków, także moglibyśmy snuć tę opowieść dłużej. Ale skupmy się teraz na filozofii Abelarda i tym, co miał do powiedzenia w sporze o uniwersalia. Zadajmy zatem pytanie, jak średniowieczni myśliciele rozumieli uniwersalia? Otóż były to dla nich przedmioty ogólne, inaczej mówiąc powszechniki. W sporze tym chodziło o to, czy pojęciom ogólnym, uniwersaliom, odpowiadają jakieś przedmioty rzeczywiste, czy nie. Waga tego sporu dla średniowiecznych myślicieli była decydująca, bowiem nie dotyczyła jedynie dialektycznej trudności, jeśli chodzi o naturę pojęć, ale wręcz metafizycznego rozstrzygnięcia co do natury przedmiotów owych pojęć. Czy rzeczywistość składa się jedynie z przedmiotów indywidualnych, jednostkowych i pojedynczych, czy są w niej jeszcze inne, abstrakcyjne i ogólne? To zasadnicze pytanie, bowiem takie pojęcia jak Bóg, Duch Święty, łaska czy własności Boga to pojęcia, które w tym sporze posiadają lub nie posiadają przedmiotu, który ujmują. Tak więc spór rozpoczęty przez dialektyków rozgorzał z wielką siłą, a stawka była niebagatelna. A zaczęło się wszystko od Porfiriusza, za pośrednictwem którego problem powszechników dotarł w ogóle do świadomości myślicieli wczesnośredniowiecznych. Otóż we wstępie do kategorii Arystotelesa, inaczej zwanym Isagogą, Porfiriusz, relacjonując typy orzeczników w postaci rodzajów i gatunków, które mogą być orzekane o rzeczach, postawił trzy pytania. Czy istnieją rodzaje i gatunki w przyrodzie, czy tylko w umysłach jako myśli? A jeśli istnieją w przyrodzie, to czy są cielesne, czy niecielesne? W końcu po trzecie, czy istnieją oddzielnie od rzeczy zmysłowych, czy raczej w nich? Porfiriusz nie odpowiedział na te pytania, ale Boecjusz już tak. On również napisał komentarz do kategorii Arystotelesa, lecz jego odpowiedź na niewiele się zdała scholastykom, bowiem napisana była w duchu arystotelesowskim i nie była ani prosta, ani oczywista. Jednak Boecjusz postawił nowe pytanie, które brzmiało: czy kategorie Arystotelesa są gatunkami realnie istniejących rzeczy, czy tylko znaków językowych? Zadziwiające, prawda? Ale nie aż tak bardzo, jeśli weźmiemy pod uwagę, że Boecjusz był pod wpływem nie tylko tradycji arystotelesowskiej, lecz równie mocno stoickiej, a ta zakładała, że logika dotyczy jedynie wyrazów, a nie rzeczy. Boecjusz rozróżniał i przeciwstawiał sobie rzeczy i wyrazy, jednak nie wyrazy i pojęcia. Oczywiście odpowiedź Boecjusza była językowa. Arystotelesowskie kategorie dotyczą wyrazów, bo skoro zdolne są oznaczać realne rzeczy, to są wyrazami, bowiem oznaczać mogą tylko wyrazy. Dalej poszło już gładko. Odpowiedź Boecjusza w połączeniu z pytaniami Porfiriusza dała taki oto wynik. Jeśli pojęcia ogólne, czyli gatunki, nie są realnymi przedmiotami w przyrodzie, to są wyrazami. A wobec tego mamy do czynienia z alternatywą, albo rzecz, albo wyraz. Tak powstał spór, w którym jedna strona wyznawała realizm pojęciowy, gdzie pojęciom odpowiadają realne przedmioty, a oponenci, nominaliści, uważali, że gatunki nie odnoszą się do realnych przedmiotów i są jedynie wyrazami. Oczywiście we wczesnym średniowieczu, za czasów Eriugeny czy nawet już Anselma, panował realizm pojęciowy. Był naturalną postawą dla filozofii mocno związanej z teologią. Dopiero w jedenastym wieku problem uniwersaliów nabrał wagi i rozwinął się nominalizm. Jego czołowym przedstawicielem był Rosselin, zakonnik z Compiègne.
który twierdził, iż nie ma barwy poza barwnym przedmiotem, ani mądrości poza mądrą duszą. Pojęcia ogólne są jedynie dźwiękami, które wypowiadamy, a ściślej głosami w jego terminologii. Z Rosselin dyskutował jego uczeń Wilhelm z Chapeaux, który był realistą pojęciowym. Wilhelm był zmuszony z czasem modyfikować swój pogląd, a to skutek choćby polemiki z Abelardem. Na początku twierdził więc, że rzeczy jednostkowe danego gatunku mają jedną i tę samą istotę. Później twierdził, że tylko tę samą, aby na końcu przyznać, że jedynie podobną. Dużo w tym zasługi Abelarda, który, jak pamiętamy, z części biograficznej prowadził z nim zacięte spory. W końcu przeważyła tendencja, aby szukać kompromisu, a stanowiska skrajne wobec szybko rozwijającej się dialektyki i w ogóle spekulatywnej myśli filozoficznej wydawały się już zbyt naiwne. Skrajny realizm pojęciowy w duchu platońskim nie wytrzymywał próby bezstronnego rozumowania. Natomiast co do nominalizmu, trudno było się zgodzić, iż powszechniki to tylko wyrazy, bo skoro można wyróżnić i pogrupować przedmioty wedle gatunku, to przecież coś w nich wspólnego musi być. Pierwszym myślicielem, który przeciwstawiał się obu tym prądom, zajmując miejsce w centrum, był właśnie Piotr Abelard. Zatem na czym polegał jego pomysł? Abelard był uczniem Rosselin, który, jak wcześniej mówiłam, uznawał powszechniki za głosy. Otóż Abelard uznał, że uniwersalia nie mogą być tylko dźwiękami, bo i dźwięk jest tak samo jednostkowy, jak każda inna rzecz. Zatem nie są one głosami, a wyrazami, które są oczywiście częścią mowy, a ich najważniejsza cecha to to, że coś znaczą. I właśnie to znaczenie jest czymś ogólnym, ani nie sam znak fizyczny, czyli dźwięk, ani nie przedmiot, na który wskazuje ów znak. Dziś powiedzielibyśmy, że desygnat znaku nie są tym, czym są powszechniki. Jest nim znaczenie wyrazu i od łacińskiego słowa sermo stanowisko Abelarda nazywamy sermonizmem. Wedle Abelarda uniwersalia służą jako orzeczenia zdań i bezpośrednio nie odpowiada im żaden przedmiot ogólny, ale pośrednio odnoszą się do jednostkowej rzeczy, która występuje w zdaniu jako podmiot. Tak więc w zdaniu Sokrates jest człowiekiem, orzeczenie człowiek dotyczy pośrednio Sokratesa, czyli podmiotu zdania, lecz nie istnieje taki przedmiot jednostkowy jak człowiek, będący desygnatem tego wyrazu. Wszystkie jednostki z danego gatunku posiadają pewną wspólną formę, która pozwala na nadawanie im tej samej gatunkowej nazwy. Abelard do tego wszystkiego dowodził, że pojęcia ogólne nie są czymś wrodzonym, a nabytym na skutek spostrzeżeń i pewnych procesów w umyśle człowieka, który abstrahuje i tworzy pojęcia ogólne. Było to podejście bardzo arystotelesowskie i nowatorskie jak na tamte czasy. Spór o uniwersalia trwał najintensywniej w dwunastym wieku. Po drodze dając jeszcze inne rozwiązania, a były to między innymi konceptualizm, teoria stanu i względu, indyferentyzm, teoria zbioru czy w końcu konformizm. W połowie dwunastego wieku spór samoistnie wygasł, a podsumował go zgrabnie Jan z Salisbury, mówiąc: nie warto siwieć nad tym zagadnieniem, bo jest wiele innych równie ważnych. W trzynastym wieku ostał się pogląd umiarkowany, w duchu arystotelesowskim, sformułowanym najpierw przez Alberta Wielkiego, a następnie przez Tomasza z Akwinu.
Nasz filozof Piotr Abelard przyczynił się również do rozwoju dialektyki i metody scholastycznej, kładąc nacisk na logiczne rozważania i krytyczną analizę tekstów, co widać w jego słynnym dziele Si qui non. Jego metoda, polegająca na zestawieniu sprzecznych cytatów z pism świętych i ojców Kościoła, miała na celu pobudzenie do intelektualnego namysłu i poszukiwania racjonalnych uzasadnień. Wpływ Abelarda na rozwój Uniwersytetu Paryskiego jest także niepodważalny. Jego działalność pedagogiczna oraz sukcesy jako nauczyciela w znacznym stopniu przyczyniły się do utrwalenia Paryża jako ważnego ośrodka intelektualnego. W kwestiach teologicznych Piotr Abelard również chadzał swoimi drogami. Twierdził on, iż rozum owszem może obejść się bez wiary, ale wiara bez rozumu nie. Boska Trójca Święta była dla niego jedynym Bogiem o trzech własnościach. Ducha Świętego pojmował na modłę grecką jako ducha świata, a w sprawach etycznych wartość działania, a więc czynu, uzależniał od intencji i przekonania. Był niezwykle barwną postacią o przenikliwym umyśle. Uważał, że rozum jest w stanie przeniknąć każdą tajemnicę. Bernard z Clairvaux powiedział o nim kiedyś, że nie było przed nim zagadek. Nihil vidit in enigmate. I niech tak pozostanie w naszej pamięci.
Historia filozofii na krótko.